Dzień dobry wieczór, jest 18 dzień kwietnia, do końca roku pozostało 257 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Alicja, Bogusława oraz Ryszard. Wszystkiego najlepszego dla Was. Natomiast w Polsce obchodzimy Dzień Pacjenta w Śpiączce. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku 1791 Sejm Czteroletni uchwalił prawo o miastach. Już z chwilą otwarcia obrad Sejmu Czteroletniego w 1788 roku działacze mieszczańscy czynili staranie o wniesienie kwestii miasta królewskich pod obrady Izby Poselskiej. W celu koordynacji tych działań prezydent Starej Warszawy Jan Dekert zorganizował w Warszawie 27 listopada 1789 roku spotkanie przedstawicieli 141 miast królewskich I Rzeczypospolitej, którzy wystosowywali memoriał do Stanisława Augusta Poniatowskiego, domagający się przyznania praw publicznych mieszczaństwu. 2 grudnia 1789 roku z ratusza Starego Miasta na Zamek Królewski przeszła czarna procesja, by wręczyć to pismo monarsze. 18 grudnia 1789 roku Sejm Czteroletni powołał deputację do miast naszych królewskich, której zadaniem było m.in. przygotowywanie projektu prawa dla miast. 1 marca 1791 roku projekt deputacji wniesiony został pod obrady Sejmu. Przepadły one jednak w toku burzliwych dyskusji, spotykając się z ostrym sprzeciwem konserwatywnej szlachty. Ostatecznie odesłano wszystkie projekty o miastach do deputacji konstytucyjnej, która miała się zająć opracowaniem jednego wspólnego projektu. Mimo to przedstawiony 14 kwietnia opracowany przez deputację projekt nie uzyskał aprobaty posłów. Niespodziewanie własny projekt prawa o miastach przedstawił poseł Jan Suchorzewski. Koncepcja ta, sprzeciwiająca się przyznaniu przedstawicielom miast bezpośredniego udziału w Sejmie, ale uwzględniająca niektóre postulaty mieszczan, została poparta przez króla Stanisława Augusta. 18 kwietnia uchwalono prawo o miastach, którego założenia oparte były na projekcie Suchorzewskiego. Rok 1945. Oddział Józefa Zadzierskiego PS Wołyniak dokonał masakry 160 ukraińskich mieszkańców Piskorowic i okolicznych wsi. Od 10 kwietnia 1945 roku w Piskorowicach urzędowała komisja przesiedleńcza. 17 kwietnia około godziny 19 patrol NOW przebrany w mundury WP pod dowództwem Wołyniaka podającego się za komendanta MO z Leżańska uzyskał zgodę na aresztowanie 6 banderowców.
Późnym wieczorem w Tarnawcu nastąpiła koncentracja oddziałów NOW. Wołyniak poinformował zgromadzonych, że akcja będzie wymierzona przeciw UPA. W nocy z 17 na 18 kwietnia oddziały NOW otoczyły wieś. Część oddziałów z Wołyniakiem na czele ruszyła w kierunku kościoła. Tam wydzielono patrole, które obsadziły ważniejsze punkty. Pozostałe siły skierowały się pod szkołę i gospodarstwo byłego policjanta Szykuły. Wysadzenie jego domu było sygnałem do akcji pacyfikacyjnej. W szkole, w której zgromadzili się kilka dni wcześniej mieszkańcy Piskorowic i okolicznych wsi, oczekując na wysiedlenie do USRR, przebywała komisja wysiedleńcza. Została zmuszona do opuszczenia Piskorowic wraz z ochroną. Większość osób w szkole została zastrzelona, wśród zabitych były kobiety i dzieci. W tym samym czasie na terenie wsi likwidowano pozostałych Ukraińców. Część osób zginęła w wyniku samowoli uczestników ataku lub w trakcie ucieczki z wioski z rąk członków otaczającego wieś kordonu. Ciała pochowano w różnych miejscach na terenie i w okolicach wsi, a inne pozostały tam, gdzie dosięgły ich kule, lub zostały przez morderców wrzucone do Sanu. Zdaniem doktora Berezy cechą charakterystyczną takiej zbrodni jest pokrewieństwo większej części ofiar z członkami dywizji SS, SKW, UPA, OUN, SB i bojówek ukraińskich. Zdaniem historyka IPN pozwala to formułować tezę, że większość ofiar akcji Wołyniaka znajdowała się na wcześniej sporządzonych listach proskrypcyjnych i stosowano wobec nich odpowiedzialność zbiorową. Zdaniem tego samego badacza zbrodnia nie miała charakteru czystki etnicznej, tylko zemsty i wymierzenia fałszywie pojmowanej sprawiedliwości wobec spodziewanego wyjazdu rodzin do ZSRR. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku 1941 wybuchła wojna brytyjsko-iracka. Irak do końca I wojny światowej był brytyjskim terytorium mandatowym. W 1932 roku uzyskał formalną niepodległość. Jednocześnie został podpisany traktat pomiędzy oboma państwami, na mocy którego władze irackie zgodziły się na brytyjską obecność wojskową. Ponadto w przypadku prowadzenia działań wojennych Brytyjczycy mieli prawo transportować przez Irak zaopatrzenie i materiały wojenne. Po wybuchu II wojny światowej w irackich kręgach rządzących, a zwłaszcza wojskowych, narastały nastroje antybrytyjskie. Ich wyrazem był zamach stanu przeprowadzony 2-3 kwietnia 1941 roku przez Rashida Alego Al-Kilaniego, byłego premiera i współzałożyciela Bractwa Muzułmańskiego.
Przejawiał on silne sympatie proniemieckie i prowłoskie, a opierał się na wyższych oficerach armii irackiej. Zamierzał wyrzucić z kraju Brytyjczyków przy pomocy przede wszystkim Niemiec. Jego planom sprzyjały sukcesy wojenne wojsk osi, które rozpoczęły w Afryce Północnej ofensywę przeciwko siłom brytyjskim w Cyrenajce, zaś Wehrmacht przygotował się do inwazji na Jugosławię i Grecję. Rashid Ali al-Kilani po sformowaniu rządu Obrony Narodowej wysłał notę do władz brytyjskich ostrzegającą przed jakąkolwiek interwencją w Iraku i zabraniającą lądowania w kraju nowych sił brytyjskich. Rok 2015. Kilkaset osób zginęło w katastrofie kutra z afrykańskimi nielegalnymi emigrantami w cieśninie sycylijskiej. W wyniku zatonięcia kutra 24 osób poniosło śmierć, a 28 zostało ocalonych. Za zaginione uznano od 700 do 900 osób. Do Katanii sprowadzano w statku włoskiej Straży Wybrzeżnej 28 ocalałych. Ciała 24 ofiar przetransportowano jednak na Maltę. Dwaj przemytnicy natychmiast zostali zatrzymani przez włoską policję. Pierwszy został oskarżony o nieumyślne spowodowanie katastrofy, zabójstwo i wspomaganie nielegalnej imigracji, a drugi usłyszał zarzut wspomagania nielegalnej imigracji. Ocaleni potwierdzili, że zatonięcie statku wynikało z błędu manewrów wykonywanych przez przemytników, którzy próbując przybliżyć rybacki kuter do portugalskiego frachtowca, który przybył na ratunek, zderzył się z innym statkiem. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 20, a tymczasem dzięki wielkie i narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.